Czy wiesz, że możesz dostać mandat za wymuszenie pierwszeństwa? Nawet wtedy, gdy jedziesz drogą z pierwszeństwem? Brzmi absurdalnie? A jednak, jeśli nie zrozumiesz, czym jest pierwszeństwo łamane, możesz popełnić poważny błąd na skrzyżowaniu. Dlatego warto zostać ze mną do końca i jeśli interesują Cię proste wyjaśnienia trudnych zasad ruchu drogowego, kliknij subskrybuj i daj łapkę w górę, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. W dzisiejszym filmie pokażę Ci, co to właściwie jest pierwszeństwo łamane, jak czytać znaki na takim skrzyżowaniu i kto ma pierwszeństwo w konkretnych sytuacjach. Zapinamy pasy i ruszamy. Wyobraź sobie, że jedziesz główną drogą, ale ta nagle skręca w, w lewo albo w prawo. Nie jedziesz prosto, tylko musisz skręcić, żeby nadal być na drodze z pierwszeństwem. To właśnie jest pierwszeństwo łamane. To sytuacja, w której droga z pierwszeństwem nie biegnie na wprost, tylko zmienia kierunek. I to ty musisz wiedzieć, którędy przebiega. Skąd wiadomo, jak jechać? Pomagają w tym znaki. Znak D jeden, droga z pierwszeństwem, informuje, że znajdujesz się na drodze głównej. Znak A siedem, ustąp pierwszeństwa ustawiany na drogach podporządkowanych. Tabliczki T sześć A lub T sześć B pokazują schemat skrzyżowania i przebieg drogi z pierwszeństwem. Jeśli źle je odczytasz, możesz wymusić pierwszeństwo nawet nieświadomie. Przejdźmy do przykładów. Pierwszy przykład. Dwa auta na drodze z pierwszeństwem. Oba pojazdy jadą drogą z pierwszeństwem i ich tory jazdy się nie przecinają. Mogą więc przejechać jednocześnie. Drugi przykład. Zjazd w drogę podporządkowaną. Oba auta są na drodze z pierwszeństwem, ale żółte auto chce skręcić w drogę podporządkowaną, przecinając tor jazdy białego auta, które jedzie dalej drogą główną. Pierwszeństwo ma białe auto, żółte musi ustąpić. Trzeci przykład. Dwa auta z dróg podporządkowanych. Oba auta podjeżdżają z dróg podporządkowanych i chcą jechać w kierunkach, których tory jazdy się nie przecinają. W tej sytuacji mogą przejechać skrzyżowanie jednocześnie. Czwarty przykład. Dwa auta z podporządkowanych jadą prosto. Oba auta podjeżdżają z dróg podporządkowanych i chcą jechać na wprost. W takiej sytuacji obowiązuje zasada prawej ręki. Pierwsze rusza czerwone auto, bo po jego prawej stronie nikogo nie ma. Następnie rusza niebieskie. Piąty przykład. Auta ze wszystkich stron. Do skrzyżowania dojeżdżają pojazdy z czterech stron. Najpierw przejeżdżają pojazdy znajdujące się na drodze z pierwszeństwem. Potem auta z dróg podporządkowanych, stosując zasadę prawej ręki.
Szósty przykład. Trudniejsza wersja. Wszyscy naraz. Do skrzyżowania dojeżdżają auta z czterech stron i chcą jechać w różnych kierunkach. Najpierw jedzie białe auto, kontynuuje jazdę drogą z pierwszeństwem. Potem żółte auto skręca z drogi głównej, ale ustępuje białemu. Następnie czerwone auto z drogi podporządkowanej, ale po prawej nie ma nikogo. Na końcu niebieskie auto, które musi ustąpić czerwonego. Siódmy przykład, żółte z głównej, reszta z podporządkowanych. Żółte auto jedzie prosto drogą z pierwszeństwem. Czerwone auto z podporządkowanej skręca w lewo, niebieskie auto z przeciwnej podporządkowanej na wprost. Najpierw jedzie żółte auto, potem niebieskie, które ma pierwszeństwo przed czerwonym, na końcu czerwone. Ósmy przykład, dwa auta z głównej przecinają się. Białe auto skręca w lewo. Żółte auto jedzie prosto, oba są na drodze z pierwszeństwem. Żółte ma pierwszeństwo, bo białe przecina jego tor jazdy. Najpierw żółte, potem białe. Jeśli chcesz, żebym przygotował więcej takich przykładów i jeszcze dokładniej omówił zasady pierwszeństwa, daj znać w komentarzu. Zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i bądź na bieżąco z kolejnymi filmami. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.